Cześć, siemanko, z tej strony Nolif, witam was w odcinku chowanego. Ostatnio bardzo dobrze przyjęło się, zresztą zobaczcie sami, bardzo fajnie. Jeżeli pobijecie rekord z poprzedniego odcinka, to wrzucam kolejny i to bardzo szybko. Zresztą patrzcie, gdzie dzisiaj jesteśmy. Jesteśmy na
Miejscu, które ma kooperację razem z Borderlands, w sensie w Fortnite.
Ja grałem dużo w Borderlandsa, mam nawet skina z Borderlandsa, wygląda to fajnie, możecie napisać, czy wam się podoba w komentarzu ten skin. Nawet dostaliśmy strefę, więc bardzo fajnie, pamiętajcie, chowamy się tylko w środku. No i co? No i zaczynamy. O, mamy pierwszą osobę. Czy tu są kewy? Tak, tu każdy ma kewy, to jeszcze gorzej. Najgorzej jest to, że mam mało strzałów, bo mam tylko jedną broń. I włączyłem sobie, nie wiem czy widzicie, WH takie można powiedzieć troszkę, ponieważ widzę rzeczy przez ścianę, to mi się pokazują. Jeżeli ktoś nie wie, jak to włączyć, to chętnie wam powiem.
Za 100 łapek w górę.
Co to jest za kasa na ziemi? Ja tego jeszcze nie widziałem. Ej, forsę dostałem. Aha, dobra, to się zbiera na jakieś wyzwanie. Dobra, czy to WH mi pomoże? O, siema byku, marshmallow. Nie pasujesz kompletnie tutaj. I ukradłeś gotówkę, dobra, mamy to, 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 dobra, to lecimy dalej. I teraz tak, tu wszystko się da niszczyć, bardzo fajna miejscówka, podoba mi się, zresztą możecie sami powiedzieć, czy wam się podoba. Chyba zostanie jedno z moich ulubionych miejscówek, naprawdę uwielbiam taki klimat. Aż mi się zachciało w Borderlandsa grać. Najgorsze tylko jest to, że tu wszyscy mają po 200 HP. Ja tutaj milion strzałów muszę używać, żeby ich zniszczyć. Siema Marcelek, Marcelek znany widz tutaj. Zrobimy taką akcję, żeby się ludzie nie spodziewali. Widzę cię na tym dachu, przyjacielu. O, ty skinem pasujesz, ładnie się zgrałeś. O nie, tam ucieczka była. Byku, wychodź z tego budynku. O, ile tu ludzi jest. Dobra, dobra, nie ruszać się proszę, widzę was wszystkich. Na początku zaczniemy od dołu. Siema Burger, sorry. Siema, Bambi. O, Lynx, ale oszukujesz. Nie podoba mi się to. Siema Timo, to jest Timo? To był Timo, tak jest. Timo zawsze obecny na nagrywkach. Szanuję takich widzów. Ej, tu kas dużo leci. O lol. To jakieś wyzwanie jest na kasę. Siema. O, ty też pasujesz do tej miejscówki idealnie, podoba mi się. Trzeba było wziąć skiny, które pasują idealnie do tej miejscówki. Zresztą możecie napisać w komentarzach, kto według was by najbardziej pasował do tej miejscówki. Moim zdaniem ten skin, którym gram... Nie mam ammo do shotguna. Czy ty masz? Nie masz. Na 100% ktoś jest tutaj na dachu i próbuje mnie oszukać. Ty, no jest, no jasne, że jest. Czemu próbujesz oszukać mnie, Abdul? Przecież ty często jesteś widzem na nagrywkach, ty jesteś takim oszustem. Dobra, powiedziałem wszystkim, żeby się chowali w budynkach jak coś, bo na nagraniu tego nie słyszeliście, więc idziemy do kolejnego budynku, żeby sprawdzić, czy ktoś tu jest. Jest jaszczur! O nie, zadomowił się w domu! Uważajcie. Co to było? Słyszeliście to? Czy to było w grze? Ej, teraz się schizowałem. Nie wiem, czy to był dźwięk z gry, czy ktoś tak sobie zażartował na tym spiku. Ale jak to jest możliwe, że to jest 23 osoby są dalej, a ja zwiedziłem już prawie wszystko. Tutaj nawet ktoś się ze mną pogrywa, zostawia mi lód na ziemi. Siema Marshmallow. O, co on miał, ten Marshmallow? Marshmallow, jesteś oszustem. Tutaj na pewno ktoś jest. I widzicie, ja mam WH. Tam jest ktoś. Tutaj. Tutaj jest ktoś. <laughs> Musisz ktoś tu... Ale jak? Gdzie? Słyszę cały czas. <gasps> To nie jest w budynku, ale niech ci będzie, Serowar. To nie było w budynku, Serowar. To było trochę kłamstwo z twojej strony, bo ja teraz ludzie się chowają. Słyszę cały czas, widzicie, WH pokazuje mi tutaj na ścianie, gdzieś tu kroki są pokazywane.
Tutaj nie ma nic. O, siema! Witam serdecznie. Wszyscy mają złote luty, tylko ja nie miałem lutu, z tego co widzę. Na górze ktoś jest 100%. Aha, ty tu się znalazłeś. A, to beka z was. Po prostu wychodzicie wokół budynku cały czas. O to chodzi, dlatego nie mogę was znaleźć. Dobra, i czy to wszyscy... <gasps> Gdzie, gdzie, gdzie? O, nie trafiłem cię. Dobra, giń, giń. No i tutaj dwie osoby już padły. Cały czas kogoś słyszę, cały czas ktoś sobie chodzi i nie daje mi spokoju. Dobra, Nie, no nie wierzę, bym cię nie zauważył, powaga. O, jak cię teraz pokonałem, byku. Dobra, ostateczna szansa, żeby was... A tu mógł... <gasps> Co? Tego też bym nie zauważył. Ledwo co widziałem go. A to on gada, ten robot mój na plecach gada. Dobra, i teraz pytanie tak. Zostało 13 osób. Ja zwiedziłem chyba wszystkie budynki. Możecie napisać w komentarzach, czy coś pominąłem według was, ale chyba wszystko. Chociaż tu jeszcze jest jeden budynek. Zobaczmy go jeszcze na szybkości. Ale tu nikogo nie ma. Skrzynkę by na pewno otworzyli. Ej, co to daje? Jeszcze tylko tak zobaczmy na szybko. Co to daje? Ej, ktoś coś skrobnął, ktoś się ze mną bawi, ty. Gdzie ty to uderzyłeś, byku? <gasps> Dobra. Dziękuję, byku, żeś mi pokazał. Dobra, cała reszta, która przeżyła, zapraszam przed bramę. Dawajcie. Aha, to wy tu byliście schowani. To jest trochę oszustwo, jakby nie patrzeć, ale powiedzmy, że dostaniecie punkt wszyscy, żeby było. MRC zapisz, więc dostajesz punkt ty. A, czekajcie. Niski z... No, to widziałeś zresztą MRC, muszę czytać, bo on mi ostatnio narzekał, że nie widać ników. O, poziomka dostała też. O. Dobra, to mamy jedną osobę, drugą osobę, trzecią osobę. O, Pepe, znam Pepe. Kolejna osoba. Co, jak ty nie zginąłeś? Kolejna osoba. Purchowa to bot, Purchawa, dobra. Ryzyk, o, Ryzyk. Kolejna osoba, Ciastek. Kolejna osoba to jest Lander i kolejna osoba to jest Snajper. I brakuje jednej osoby, która nie wiadomo gdzie jest, więc się gdzieś zgubiła na mapie. Okej, ludziska, runda numer 2, trzeba stać na kościach, więc jeżeli ktoś nie stoi na kościach, to przegrywa. I tutaj mamy pierwszą osobę, ale dostałem super rzecz, naprawdę. O, Sandra to była akurat jako pierwsza osoba, to nieźle. Dostałem super rzecz akurat do tej misji. Ludzie stoją na kościach, a ja mam snajperkę, żeby ich od razu wystrzeliwać z daleka, to dobrze. Ktoś tam cały czas jakieś fikołki odwala. Ty trafię go, tak? Dobra, trafię, na całe szczęście. Nie mam tak dużo amunicji do tego, więc warto ten oszczędzać. Dobra, idziemy po kościach. Ktoś może powiedzieć, że to jest trochę oszukana snajperka, ale nie, właśnie jest bardzo dobra, bo to są duże odległości. Dobra, jest kolejna osoba. W ogóle takiej rundy snajperki to dawno nie było w chowanym. A ja wiem, że wam się podoba chowany, szczególnie jak się dużo dzieje.
Dlatego się teraz bardzo dużo dzieje. O, łyba, siema. Dobra, tutaj dwie osoby, kolejne, cyk. Ktoś tu chodzi, słyszę cały czas. O, Marshmallow. Oj, Marshmallow, oszukałeś. Oszukałeś, przecież straciłem dużo amunicji. Tu też ktoś powinien być. Ja mam wallhacka, widzicie to? Patrz, jak go wyczaiłem ryzyka. Myślał, że się schowa, ale widzicie? Oni nie wiedzą, że ja mam wallhacka. Jak się ruszają, to mi tylko pomagają. Bo dokładnie wiem, gdzie się ruszają. I na przykład taki przyjemniaczek jak tutaj, wiem, że tutaj stoi. I to jest bardzo dobre. W ogóle ktoś jak stoi nisko, to to jest najbardziej opłacalna pozycja, bo ja wchodzę do góry, więc nie zawsze zauważę kogoś, jak stoi nisko, ale tutaj tego pana akurat zauważę. Uuu, siema. Będziesz pierwszą osobą zabitą z innej broni? Ktoś spadł na dół? Jeżeli spadniecie, to się wylogujcie, bo to oszustwo trochę. A ja wiem, że tu się łatwo ślizgać na tym. Nie wiem, po co wyciągacie budowanie, co mniej widać wtedy, jeżeli macie budowanie wyciągnięte? Chyba tak. Ale fajnie się z tej snajperki wali, no. Powiem. Tylko że ja mam wszystkie bronie na tą samą amunicję. Dopiero teraz zobaczyłem. Wszystkie bronie na tą samą amunicję. Dark Bomber. Tam na końcu? <gasps> Rzeczywiście. To jest genialna pozycja. <gasps> Ja nie widzę tych ludzi w ogóle. Oni się zlewają z tym... Najlepsze, że kości są białe, nie mają ciemne skiny, a się zlewają z tym wszystkim. A to beka w ogóle. O, siema. Fajnie, że zacząłeś płakać. Jeszcze kogoś stąd zobaczę? Tu warto stanąć na chwilę i się porozglądać z tego, co widzę teraz. Nie, dobra. Idziemy do góry. Tu. Ojej, oj, Marcelek, a było tak blisko. Zauważyłem tylko spoconą piłkarę z daleka, bo jestem wyczulony na tego skina. Jakbyś zmienił, to może było lepiej. Dobra, pójdziemy teraz na drugą manię i zaczniemy z drugiej manii, czy coś widać. To by była najlepsza. Słychać tu kogoś? Tu ktoś chodzi cały czas. Tutaj nie. Aha, jest, dobra, dziękuję. Bardzo fajnie, żeś się wydał, kolego. Chyba że to nie byłeś ty, ktoś inny się wydał, chyba tak. O, to już nie jest, nie masz pod sobą kamienia. Oszustwo z twojej strony, byku, oszustwo, nie miałeś pod sobą kamienia. Czy pytanie, czy ktoś tutaj jest? Nie, chyba nie. Ale coś słyszałem cały czas. Dobra, teraz zobaczymy z tej pozycji, czy coś widać. <gasps> Siemano. Cytru. To, no nie wiem, czy to jest kość. Tak do końca ciastek nie jestem przekonany, czy stoi na kości. Aha, tu trzeba dookoła chodzić, widzę, bo tu dużo osób jednak stoi sobie dookoła. Na przykład taki marshmallow. W ogóle nie da się go trafić, ty, bez kitu. Czekaj. Są jakieś tytanowe liście. Teraz się da. Dobra, to jest kolejna osoba. Tu jest kolejna. Ej, to dużo osób z tej strony się pochowało. To jest mądry plan. Tak naprawdę. Dobra, i czy ktoś tutaj będzie? Nie. Dobra, zostało 8 osób i teraz pytanie, czy kończymy już? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie <gasps> Ty nie zginąłeś. <laughs> To wyrzucę je broni na sam koniec. Nie zabijaj mnie. Coś w tym stylu. Dobra, w każdym razie chyba to wszystko będzie. Dobra, możecie wyjść w stronę z tego, słonych. Dobra, więc tak, punkt otrzymuje Draju, Komar, Krzyś, Igor, Futurenist i Folex. A lecimy do następnej rundy teraz. Dobra, ostatnia pozycja w tym chowanym. Mianowicie boisko, a mianowicie nie ma boiska, więc wszyscy są schowani po prostu w tej dziurze. A ja wiem, że lubicie chowanych, w których jest jakby dużo eliminacji, więc teraz na pewno doświadczycie tego. Zobaczymy, kto na takim małym obszarze schowa się najlepiej. Na pewno nie ty, byku, czyli KFC tym razem pierwszy. Wilk, widzę, że twardo, nie dałeś się. Zobaczymy, bo w takich małych obszarach wychodzi na to, kto jest najlepszy, a kto tylko oszukiwał poprzednio, przez co zdołał być wysoko. Siema, Bright Bomber. Kto ci kazał się przemieścić? Dobra, kolejna osoba, pyk, pyk i lecą szybko osoby. Dobra, lecimy dalej. O, MK, fajnie, dobra, git. Cyk, cyk. O, no to co ja mam z wami zrobić? Dobra, to po jednym. Rozumiem, że wy nie bierzecie udziału w tej walce. Nie, to nie. Trzymajcie się. Jak ty przeżyłaś? Przeżyłeś? Lol. Przeżyłaś, bo masz skin kobiecy. Dobra, nieważne. Tu, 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 tu. Tam lecą kolejne osoby. Ej, 12, to mi się podoba taki chowany. To jest w szybkim tempie. Co ty wziąłeś potkę, wypiłeś? To wszystko przecież widzieliście te strzały obok niego? Dobra, to trzy osoby się poddały. Już. Wszystkie spoty chowanego zostały zajęte. Czemu wy się ruszacie? Nie mam tyle amunicji. Co wy myślicie, że jak ammo mi braknie, to przeżyjecie? Niestety nie. Patrzcie, bierzcie przykład z Marshmallow. Nie, że grzecznie zginął, to jeszcze dał mi amunicję. To jest dobry przykład przykładnego obywatela. Ej, 20 osób zostało. Niby kogoś widzę jeszcze. Ej, kogoś zabiłem teraz jeszcze? Nie, niby kogoś widzę. No nie gadżę, w tym trójkącie ktoś jest. No nie ma, dobra, niby kogoś widzę. Siema. Byku, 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 byku. Myślałem, że cię nie widzę. Niby kogoś widzę, ale mówię, strasznie, strasznie dużo osób się dobrze schowało, bo 17 osób. Pewno są przy krawędziach ludzie, trzeba przy krawędziach szukać i widzę taką jedną osobę przy krawędzi.
Hello there.
O, co? Widziałeś to, Evercek? Weź to pokaż, proszę. Skoczyłem ci przed twarzą, stary, bym cię nie zauważył. Ale tam na pewno jest Destructive Challenge teraz jest zrobiony, nie ruszacie się tam. Raz, dwa, Destructive Challenge.
Ups.
O, ile osób tam było schowanych. <laughs> Jeszcze ktoś przeżył, to jest najlepsze. No, sporo całkiem. Tak można było się tego spodziewać, ale nie można się spodziewać jednej rzeczy. A mianowicie, gdzie są jakieś pozostałe osoby? Na pewno tam jest ktoś. Dobra. Ale jakby jestem ślepy, bo nikogo więcej nie widzę. Ty, bez kitu nikogo nie ma. Poza nim. Dobra, i teraz tak, jest ja, zostały 4 osoby, a ja ich nie widzę. Pewno są tutaj wszystkie. No nie, wszystkie nie, ale są. Dobra, zostały dwie osoby. I teraz tak, tym dwóm osobom bym dał punkt za to, że tak wytrzymały w takiej małej strefie, więc chodźcie totalnie na środek, tam na tą wysepkę, zobaczymy, kto to był. Skąd ty się pojawiłeś? Jak to jest możliwe? A ta druga osoba? Gdzie ty byłeś? Pokaż to. Poka to.
To się nie liczy, wiesz, byku. Miało być w dziurze. Snajper, a ty gdzie byłeś? Widziałem chyba za tym kamieniem, tak? Za tym kamieniem, no tak właśnie myślałem, że tak wybiegłeś. Więc ty dostajesz tylko punkta, byku. Więc punkt dostaje no jedna osoba. Dobra, jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę. Przypominam, jeżeli pobijemy poprzedni rekord, to od razu z bomby wjeżdża kolejny odcinek, także zostawiajcie, wiecie co robić. Pamiętajcie o subskrypcji. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.